Nie, w sumie tą bazę by można zrobić tam, gdzie pokonaliście te roboty, bo ładnie wygląda tamte podłoże.
Twoja stara ładnie wygląda.
Dzięki.
Wreszcie. Po tylu latach lodówka w domu.
<laughs> No nie mogę.
<laughs> A może nie podchodzę z tą pochodnią do tych krzaczków, bo za chwilę je chyba spalę. <laughs> Ale byłby biblet hub trochę.
O, trochę bardzo.
Kurwa, dawaj to! Złodzieju pierdolony.
No tylko dwie ci zabrałem, no.
Kurwa, aż dwie.
No ja już mam jedzenie na wyprawę, no. Nie starczy.
Chuj mnie to.
No.
A ja muszę jakieś nasiona wpierdalać, jebany.
<laughs>
Dieta nasionowa, kurwa.
Dobra, ja dzidę mam. Amor mam. <laughs>
Amor. No kurwa, oddaj to cymbale jebany, no. Skurwysynu pierdolony. Ci kurwa z kasztana za chwilę przypierdolę.
Jezu, ale się rzuca... Ej, dajcie mi trochę jedzenia, bo zrobiliście <laughs> sobie, a ja nic nie mam.
Chuj mnie to obchodzi.
No, za to, co ty mu zrobiłeś.
<laughs> Wykurwiaj od tego ogniska, kurwa. Gnoju jebany.
No i... Dobra, chodźcie, idziemy.
Dobra, Ezie jebany.
Aj, dobra.
<laughs> Pal gumę.
Idziemy. Masz dysiąc idę, czy nie?
Mam siedemnaście mięs. Dobra, wezmę w razie czego. Nie mam żadnej dzidy, ja to idę. Ja nawet armora już nie mam.
O, wilki tutaj.
To po drodze ich je ubijemy.
To czekaj, dam mu dzidę.
Albo może do szerszeni pójdziemy i one nam pomogą, jeszcze ich ubić, co wy na to.
Dropnij mi tą dzidę może, co?
No kurwa, to nie biegnijcie tyle.
To kurwa stój, jestem za tobą!
A ja za Kenekiem biegnę.
Na chuj!
To chodźcie do szerszeni, one nam pomogą.
No i gdzie są wilki?
Czekajmy. No nie aktywujcie na razie ich.
No kurwa dzban jebany.
<laughs>
Kuta z brodą mnie aktywował.
Eee, nie po imieniu.
Kutas.
O kurwa.
O kurwa, już są. O kurwa, pod nami też. Halo?
Biegnij, biegnij do szerszeni, Dyzio.
To szerszeni.
Pa, ale szerszenie się rozprawiają z oponentami.
Gryzł, gryz. Rządu ich rząd.
Ale jadka!
Ale... Ez!
Kurwa, jak w czterdziestym trzecim. Pod Berlinem. <laughs> Ja pierdolę.
A czemu się na mnie agrują? Zostawcie mnie.
No mnie też. Te szerszenie jednak trochę nie wypaliło.
Kurwa, gonią mnie do końca. A też...
No bo one nam wybiją szerszenie. Dobra, pomóżmy im.
O to...
Oła.
Oła! Kurwa!
Napierdalamy.
Kurwa, nie mogę zginąć!
Walka!
Walka!
O kurwa! Łuk skalny podtrzymujący.
O Boże.
Kurwa, nie toperze, ja tam wracam.
Ja uciekam do domu.
O kurwa, pająk... Jakieś nowe białe!
O kurwa, pierdalamy!
Aaaa!
Cia.
Szwagier! Gdzie ty nas kurwa zaprowadziłeś?
Jak w chorążu.
Cholera. Przeklęte pająki.
Dobra, porespiły się suki. Kurwa, lodowe psy.
O kurwa!
O kurwa! Strzelaj do niego, bo się agruje na mnie jeden.
No i kurwa, pozdro.
O, to wystrzelił.
Nawet go nie trafiło, co to ma znaczyć niby?
Uspany! Potrzebujesz czasu, żeby wystrzelić.
O, podpaliło go.
O kurwa, podpaliłeś go. On podpalił mi Chestera przez ciebie jeszcze.
O, wszystko się będzie palić.
Kurwa, nie spalcie nam domu.
No, ej, Dyzio, bo tu się zaczyna palić! No nie! Dyzio spalił nam dom!
No i co teraz?
Ja pierdolę.
Nie, to one nam go spaliły.
To ty nam go spaliłeś, bo...
Ale ty też teraz respiłeś, no i o chuj ci chodzi, też, też tym brałeś udział w takim razie.
No bo... Bo już się... No nie, bo już się zrespiłem, bo już się wszystko pali, żeby to ugasić!
Nieprawda.
Idioto!
No i tak tego nie ugasimy raczej.
Jak widzisz, jak coś się zaczyna kopcić, to ugaś
Kurwa, lagi.
O, jeszcze tak.
to.
Ja też się wypierdolę jeszcze.
No i koniec gry, chłopacy.
Nie poddam się. Biegnij ile sił.
No znowu podpalił, ale ty jesteś pechowcem, Dyzio.
Nie no, tylko...
Myślisz, że ile tam było złota?
Całe bory, <laughs> ale płoną te borówy.
Jak były cztery...
Ale te borówy.
Jak były... No nie.
Wszystko płonie. Wszystko płonie.
Nasze zapasy, no.
Ja pierdolę.
I wszystko zaczęło się od Dyzia.
Zapasy? Co ode mnie?
No od ciebie, bo ty podpaliłeś pierw dom.
Przecież to ciebie piorun pierdolnął w tych borówkach i to ty je wszystkie spaliłeś.
No ale pod...
Dobra, dzieci, to wy się postanowiliście napierdalać, więc to jest wasz, wasza obu wina i oboje idziecie do kąta.
<laughs> Zamknij tam tą dupę.
No.
Dobra, bo jak stary wróci, to wpierdol dostaniecie za chwilę. A skrzynki nam się popaliły i tak dalej?
Nie. Mieliśmy szczęście.
No to tyle. Tyle dobrze.
Szczęście! Szczęście!
<laughs>
Szczęście!
No cieszy, idioto, bo to twoja wina.
To niezłe te szczęście w sumie.
Wszystkie borówy poszły się jebać, a on mówi coś o szczęściu.
No bo jebany, kurwa. Trzeba było gdzieś indziej to ognisko zrobić, a nie w domu na środku, żeby się respić.
No, trzeba było. To wy tutaj byliście prawie cały czas w
A nie.
No i to, teraz moja wina nie było od razu.
bazie.
Eryk był tutaj cały czas w, tym, w, tej, w tej bazie.
Powiedzmy, że to nasza wspólna wina każdego.
Każdy.
<laughs>
Ja pierdolę.
Jak ja mogę rozpierdolić rzecz?
Rozjebał nam garnek do gotowania, latarkę, a potem borówy.
Ty Borów rozjebałeś, co ty gadasz za głupoty?
Bo we mnie piorun twój walnął.
No to trudno, ale ty je podpaliłeś.
To... Jak ja je podpaliłem?
<laughs> No takie!
Ono same się zajęło ogniem.
No sam!
Łódka i pysk lepiej.
Sam! Cieszę się, że lodówa nie poszła kurwa z dymem.
Dobra, ci...
Lodówa jest metalowa. Ja pierdolę.
Chłopaki, co to jest?
Co jest
Jakie
Co to?
kurwa?
wielkie.
Wypierdalaj!
Co wy tutaj przynieśliście? Jeszcze się ognisko.
Co jest kurwa?
O kurwa.
<laughs> Co ty robisz?
Kurwa, chłopacy!
Uciekaj z bazy!
Trzy tysiące H P to ma. Co jest?
No co jest kurwa?
Muszkiet zostawiłem w tym.
<laughs> Napierdalajcie w to. Kurwa, zachciało się bossa? Mamy.
Jak my tego nigdy nie zabijemy. Proponuję jedną latarkę.
A!
Ale pizgnął.
Nie odchodź z tym światłem. Kurwa.
Aaaa!
Idź się raz w kaneki! Kurwa, wiagruje!
Co jest? No załadowałem przecież.
Nie trafiłeś mnie chyba.
Przyjdź ktoś po mnie z tym światłem.
Stań obok ogniska, które rozpaliłem. Nie, nie odbiegaj ty! Kurwa, teraz ciebie.
Ej, chodź, chodź, po moje itemy, tutaj, tutaj, tutaj.
No i chuj, się wyjebałem. Nie, nie bicie. To znaczy, nie wyjebcie się przypadkiem. Już biorę... Gdzie?
Szybko, Kaneki, szybko.
W skrzynce jest ten muszkiet?
On mnie agruje, on, on mnie agruje.
W skrzynce jest muszkiet?
Tak, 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 tak.
A jest tam amunicja?
Chyba.
Jest. Zostawiałem ją.
Dobra, to biorę i biegnę wam pomóc. Musimy tu ujebać, to jest nasza misja.
O kurwa.
Tej dużej?
Tak. No załaduj ten muszkiet, ty cymbale.
Eee, gdzie ty masz te nabojki? Tu nie ma amunicji przecież.
Przy sobie mam.
Kurwa!
Chodź tajnumu do mnie, dropnę ci.
Biegnę, biegnę.
Jak tego nie pokonamy, mamy zbyt mało amunicji.
Szybko, podnieś. Szybko, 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 szybko. <laughs> No nie pokonamy go.
A, on ciebie agruje. Najwyżej będziemy go napierdalać na zmianę.
Chłopacy.
Na mele rangę.
<laughs> Na zmianę.
<laughs>
Nawet strzały poisonujące nic nie dają.
Aha, już mnie rozjebał.
No zaatakuj go! Co to ma z... Ten muszkiet jest jakiś przyjebany.
Już ma prawie połowa H P.
Dobra, lecę się zrespić. <laughs> Zachciało się grać, kurwa.
Nie no, zatrułeś go, bo widać, bo spada mu H P dużo i to one, one mu dużo robią właśnie te strzały.
No tak.
Gdzie to jest? <laughs> Kurwa, przylazło za kimś. Za kim to przylazło?
<laughs> No, za ni, za to, za tobą ty ostatni przyszedłeś.
Zanim... No właśnie!
<laughs>
Jeszcze na nas chce zgonić, kurwą.
<laughs>
Dobra, mam ostatnie dwie zatrute strzały, chłopaki.
Agruje mnie, trafiłem go.
A zwykłego. Dostał.
Dobra, teraz agruję Denisa.
Ja mam jeszcze dwa naboje.
Trafiłem.
Agruje mnie, chłopaki.
Ja
Teraz znowu
Ostatnia strzała.
agruję.
Denisa. Dostał trzy hity naraz.
Trzy hity na.
Dobra, już nie mam amunicji.
Kurwa. Nie biegnij w moją stronę do chuja.
I zamarzam.
Dobra, zatartowałem go, już nie mam strzał. Znaczy mam dziewięć strzał ostatnich.
Muszę się... Muszę się iść ogrzać.
Agruje mnie. Dobra. Idźcie się ogrzać.
tysiąc sześćset.
Ja go będę kajtował. O kurwa, ktoś go strzelił, bo zaczął was agrować.
No, ja go strzeliłem.
To nie biegnij w stronę bazy, bo on nam to rozpierdoli wszystko.
No to strzelaj do niego, żeby się zaczął agrować!
Kurwa cipa!
<laughs> No strzel!
<laughs>
Zaraz... Zaraz będę mógł...
Trafiłem!
Zaraz będę mógł porobić więcej amunicji.
Agruje mnie, agruje mnie.
Tylko jajka muszę zepsuć.
Mnie agruje, nie ciebie!
Aha, ale przecież trafiłem.
tysiąc czterysta ma H P. Kaneki, nie możesz porobić więcej tych? Amunicji?
Dobra, teraz jest na mnie.
No, zaraz się zepsujemy jajka.
No zaraz!
Zaraz będę mógł porobić.
<laughs>
No chwileczka, jeszcze na wyczerpaniu.
Agruje mnie! Ładuj!
Widzę, widzę. Ładuję! Nie trafiłem! Trafiłem jednak.
Ładuję. Dobra, agruje mnie. tysiąc sto czterdzieści trzy.
Ładuję. Szczelą. Dostał. Agruje mnie.
Ja się... Zaraz umrę, chłopaki! Umieram!
Biegnij się ogrzać. Zajmij się z Denisem.
Jak ja czekaj, bo muszę sobie sto na set.
Dobra, ej! Ale go ograłem! Kurwa!
Jak?
Jednak nie.
O!
Bo zrobiłem tak, żeby uderzył te. Te, co wrządlą.
Żądlą.
I rozjebał sześć na hita. <laughs>
<laughs>
A myślałem, że go ograłem. Chłopaki, ja potrzebuję...
Jeszcze chwila.
Dobra, dalej.
<laughs> Ja szybko potrzebuję tej pomocy.
Ej, ty się masz drewno, to zrobimy ci strzału więcej.
Nie mam drewna.
Dobra, jak w Metinie, pod ścianę. <laughs>
<laughs>
Mam pięć strzał, już idę. Już idę pomóc Numu.
Ale chyba ktoś się wyjebał, bo zniknął mi znacznik jego.
On tutaj rozjebał ten. osiemset trzydzieści ma.
Czekaj, zagrój go, żeby pingwiny go napierdalały. Dawaj pingwiny, dawaj, dawaj.
Strzeliłem w niego. Goni mnie.
Pingwiny też go biją. Pingwini nasi towarzysze.
trzysta, trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Za chwilę się wyjebie.
Biegnę!
Jestem bez amunicji. Ile jajek?
Ja mam ostatnie cztery.
On ma trzysta H P. Czekaj, mam... Nie mam nic.
dwieście czterdzieści pięć, jest tam dwa strzały albo trzy.
Mam łopatę! <laughs> Mam łopatę!
<laughs> Chodź tutaj, robotniku!
Zajebał mnie.
No nie.
O kurwa. Piękny dyzio. O kurwa, ale pingwinów pozabijał, że, że ich jajka tu są.
Wiesz, ile tam jest jaj? Jo pier...
No dalej, ładuj to.
Zagrował się na Chestera, ja bym go poszedł i...
sto osiemdziesiąt cztery.
O kurwa, wyjebał mnie!
No nie gadaj.
Dyzio, nie wypierdol się, bo będzie koniec gry.
No dalej! Szybciej, chłopaki!
Dobra, zrespiłem się.
Dobra, teraz mogę się wypierdolić.
Pierdolę. No. Ale to chuja.
Nie.
O kurde, git good.
Biegnę z siekierą, Dyzio. <laughs>
Jak to z siekierą? Ej, chłopaki, on, on dodżuje chyba moje strzały z kuszy.
A z czym mam biec?
Już nie mam strzał.
Niektóre misujesz.
O, znowu mnie zajebał.
Już nie mam strzał, chłopaki.
On poszedł w przeciwną stronę. Biegnę za nim, żeby wiedzieć.
On ma tylko stówę, dawać go!
Bo on spierdala, gonię go. Zatrzymał się. Goń go, goń go.
Dalej, Kaneki.
Się wkurwił. Pszczoły uderzył. A, i rozjebał.
dziewięćdziesiąt trzy ma, no macie jakiś ten? Cokolwiek.
<laughs> No nie, no już nawet nie mam amunicji.
Gonię go, ale nie mogę.
No nie, nie z Meleręcza, bo się wypierdolimy we dwóch, Kaneki.
Znaczy, musisz zatrzymać się chwilę, Dyzio. O kurwa. Walałem go na hita.
No, na hita.
Jest ma pięćdziesiąt dziewięć.
Dalej no, come on.
Kurwa. Dobra, lecę do ogniska razem z Kenekiem, kajtuj.
On biegnie do was do bazy, chłopacy.
O kurwa. O, jajo zgniło, jajo zgniło.
Zrobiłeś te strzały w końcu, czy nie? Ja nie mogę go zastosować nawet. Jak Kaneki zresp się może.